Witam. Dzisiaj obiecany filmik z recenzji brzytw, który dostałem od kolegi z forum, Gienka. Weźmiemy sobie dzisiaj pierwszą brzytwę. Tak się prezentuje. No co, jest to brzytwa wklęsła, bez stabilizatora. Ja tą brzytwą już ogoliłem się oczywiście parę razy. No ale teraz ogolę się i coś Wam o tej brzytwie powiem. Same ostrzenie bardzo szybko, bardzo szybko się tą brzytwę ostrzyło, około gdzieś 20 minut, plus minus 5 minut, bo z zegarkiem na ręku tego nie robiłem. Stal, ale to już Wam za chwilę powiem. Wyrobię sobie pianę. No to co, zaczynamy golenie. Jak Wam już wspominałem, same ostrzenie bardzo szybko poszło, około 20 minut. Na samym pasie też przejeżdżam około 50 razy. Na pasie skórzanym. Ja zacznę się golić już powoli. No i tak, słuchajcie. Stal w porównaniu do Bismarcka, nie wiem jak to nazwać, ale jest dosyć, dosyć miękka. Brzytwa jest tak jakby bardziej agresywniejsza. Ostrze się fajnie przykleja do skóry. Nawet mam wrażenie, jakby się trochę ta brzytwa uginała. Nie wiem, czy tak mi się po prostu wydaje, czy tak rzeczywiście jest. Ale za to same golenie jest bardziej przyjemniejsze niż Bismarckiem.
Brzytwa ma piękne okładki zrobione przez kolegę. No co, zaczynamy drugie przejście pod włos. Powiem wam tak, że po tej brzytwie, po dwóch przejściach jestem bardziej ogolony, bardziej dokładniej niż Bismarckiem. Ale znowu, tak jak wam mówiłem, brzytwa jest taka bardziej agresywniejsza i moim zdaniem Bismarck by się bardziej nadawał do początków golenia brzytwą, a ta brzytwa znowu bardziej by się nadawała do początków ostrzenia brzytwy. Dla początkujących. Tak mi się przynajmniej wydaje, takie jest moje zdanie.
No co, golenie wykonane. Jest gładko. Poszło sprawnie, jak zwykle. Podsumowując, stal bardzo miękka. Nawet mówię wam, że mam wrażenie, jakby się wyginała. Oczywiście nie jakoś tam bardzo, ale jakieś takie wrażenie mam. Brzytwę się bardzo szybko ostrzy. No i co, tyle mogę tylko powiedzieć. Ogólnie brzytwa bardzo ładnie zrobiona, oprócz tego co?